No oczywiście ona tutaj z każdym następnym przelotem i coraz niżej będzie tutaj przylatywała. Także trzeba uważać, szczególnie ci w pierwszych rzędach, żeby tutaj kogoś Sila z łapki nie strąciła. No i teraz tu na środeczku. I hop. I uwaga. Tego orła nazywa się czasami orłem niebieskim, bo właśnie ma takie niebieskawe piórka. Widzimy tutaj, Sila już jest dorosła. Ona już tutaj, jeżeli chodzi o wygląd, to się nie zmieni. Tak będzie wyglądała też za parę lat. Orzeł niebieski, czasami też nazwa orzeł chilijski, orzeł kordylierski. Takie tutaj nazwy się spotyka. No i mamy okazję tutaj oglądać jedyny egzemplarz w kraju. Póki co ta nasza Sila jest.